Nie włączaj jeszcze.
A właśnie włączyłam. <laughs>
Włączyłaś? A tu może być też fajne przejście ogólnie.
No właśnie dlatego chciałam tak zrobić.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Gdzie idziemy?
Na kawę idziemy, chodź.
A od tego zaczynamy sesję?
Tak, główna sprawczyni sesji. Musimy włożyć jeszcze baterię i musimy jeszcze złożyć cały sprzęt. Będę miał dwa aparaty tak jakby, wiesz, koło siebie, a to wszystko won, nie?
Bo jakbyś nie potrafił, to ona już służy pomocy.
Mniej sprzętu, więcej talentu, ale dzisiaj to nie działa, bo dzisiaj gramy z tematem więcej sprzętu.
Mam podejść bliżej? Nie mogę z daleka?
Bo dzisiaj mamy, słuchajcie, z fotografa. To jest w ogóle historia. Dobra, twój aparat jest złożony, jeszcze ci tylko filtra dołożę. No wiesz.
Ale te skarpetki i klapki. To pokażemy modelkę. Dzisiaj będzie. A, bo skarpetki.
To jest tak, że moda idzie do przodu i krótkie suknie wchodzą w tym roku, ale mimo wszystko, żeby nie było zimno, to skarpeteczka musi być, tak?
Ale żeby nie było zimno.
Dobra, twój aparat jest złożony jeszcze ci... I pamiętajcie zamawiać takie kable.
Czy wziąłeś może pasek do aparatu?
Nie, ani jednego.
Miało być gadu, gadu, pierdu, pierdu, a tutaj trzeba...
No, trzeba się szybko składać, bo Agnieszka już tempo narzuciła takie, że oczywiście jak zwykle nie da rady nawet się kawy nam. Choć kawy się napijemy. Ale dobra kawa była. Otwieram kabel, który nam przysłali. <laughs> Kabelek wygląda w ten sposób.
I jest piękny, ładny i niebieski.
Jest po prostu przepiękny. Pani prezes?
My już sobie...
Czy piątak? Jak zwykle nie da rady nawet się kawy napiję. Choć kawy się napiję. Co to za picie kawy w pracy? Nie rozumiem. Ładnie go widać teraz wszystko?
Tak, ładnie, ładnie widać.
Także tak wygląda setupik na dzisiaj.
Potem ona się rusza od razu, tak.
Jak się rusza? Jak? Lokowanie produktu, bo to na YouTube'a pójdzie. Szybko przetrzyj.
Żeby lusterka nie było widać, Gucci, Gucci.
Pokaż Gucci. No właśnie. Tu masz fireworks i tak dalej, nie?
Poznajemy funkcję swojego sprzętu, tak?
300 zł.
Ja bym...
Światło będzie na nim.
Pokaż jeszcze raz, jak to się trzeba wyłożyć.
Tak o.
Zmęczony?
Nie, powiem ci, że o dziwo nie. W ogóle pełen energii jestem, wypiłem kolej, mnie telepie.
A tutaj ten, loża szyderców, tak?
Nie, my czekamy na swoją kolej, bo...
Nie, to jest kolejka w przychodni.
Kolejka w przychodni, tak.
Do specjalisty.
Czekamy. Na marzec przyszłego roku mamy termin, także...
Ale tak o, jedni pracują, tak? A reszta...
Nie.
Ten moment, w którym obgadujecie fotografkę.
Nie jest.
Dlatego...
Ile on ma followersów? Chodzi dla...
Więcej niż ty. Znasz? Pietraszkiewicz.
To jest Pietraszkiewicz?
No.
To będzie początek YouTube'a. To jest Pietraszkiewicz? Nie. O, dobra.
O, no bo to jest...
No właśnie, bo to zaczyna coś pracować.
No.
Dobra, gotowa? Tak. No to poszło.
A to nie można wyfotoshopować?
Mhm.
Masz wyjście? Czy jeszcze raz chcesz zrobić?
Nie, mam. Wydaje mi się, że nawet...